Siemanko, witam serdecznie na moim kanale, jestem Pendzoncyy, a tym razem zapraszam Was do serii takiej, która będzie poświęcona otwieraniu Hot Wheelsom albo już luzakom, które udało mi się zdobyć, albo które już miałem. I właśnie dzisiaj przejdziemy sobie do luzaków, czyli do modeli, które już mam otwarte i które trafią na półeczkę. Jest mi to potrzebne w tej kolejności, ponieważ z tej półeczki będę wybierał modele do customów, do wymiany kółek i tak dalej. Kółka już były w poprzednim odcinku, którymś tam powiedzmy z kolei, a teraz się skupimy właśnie na otwieraniu. Mam tutaj troszeczkę modeli i dzisiaj tak, przegląd moich luzaków oraz otwieranie modeli półpremek z Hot Wheelsów, Matchboxów oraz Majorette. Zapraszam serdecznie, przenosimy kamerę na stół i bierzemy się za oglądanie i otwieranie. Zapraszam serdecznie do oglądania. Dobra, no to kochani, przechodzimy do luzaków, bo to będziemy szybki temat mieli, nie ma ich za dużo. Pierwsze Lamborghini Gallardo z trzypaka, bardzo ładny tył, bardzo ładny przód, nawet felga jest ok. Jak na trzypak z Rossmanna to bardzo fajny modelik. Był on razem z tym Lamborghini Sian. Też jest kalkomania. Proszę bardzo. Także wygląda to całkiem fajnie. O, od razu ściągłem z półki z tego <clears throat> Pontiaca <clears throat> Firebird, który wychodził w STH. No ja mam tylko zwykły model, ale bardzo ładny, bardzo szczegółowy model. Odkładamy na półeczkę, zapełnia nam się. Mamy kolejny, czyli mamy Bentley GT3 wyścigowy. Mam też takiego w blistrze. No a tutaj akurat chyba gdzieś kiedyś na Vinted sobie kupiłem. Bardzo ładny model. Srebrny kolorek damy sobie gdzieś z tej strony. Dobrze, następny model to mamy Porsche. Nie pamiętam modelu, 911. I to też był jakiś trzypak. Dzieciaki zgarnęły dwa kosmosy, ale to Porsche sobie udało mi zostawić. Dziwne matowe drzwi ma z tej strony, a z tej też. Ok. I taki modelik Porsche w luzakach. Z czarnych jeszcze mamy Audi 80 Quattro.
Felga brzydka, ale model bardzo fajny. Audi 80. Jest to naprawdę dla mnie model bardzo wartościowy. Miałem kiedyś taką Audi 80, ale w sedanie z 1981 roku. Chciałem ją zrobić na klasyka ładnego, ale powiedzmy, że się troszeczkę zmieniły czasy u mnie i musiałem ją sprzedać. Tutaj mamy też taką 80 Quattro, tylko że białą, tak jak przed chwilką była ta, tylko że czarna. Porsche Rally. Teraz w case'ie Q jest takie czerwone i jest ono jako TH. Tutaj mamy model, który udało mi się kupić bardzo dawno w Lidlu. Nie jest jakoś bardzo tutaj szczegółowy, ale jest to Porsche. Chevy Nova, o ile dobrze kojarzę, to jest seria Szybkich i Wściekłych, która była w Lidlu. Ładny tył, ładny przód, fajna felga, ładny, bardzo ładny model. Nie ma tutaj co złego słowa powiedzieć. Tutaj mamy, nie wiem z jakiej to jest serii, to akurat Nikuś gdzieś tam miał u siebie. Majorette, ok. Megane RS. Ładne i ono ma tu coś otwierane. Tak, tylną klapę. Proszę bardzo. Tylna klapa otwierana. Gdzieś to mu się tam walało po pokoiku, więc stwierdziłem, że nie będzie mi się tak ładny model po ziemi ganiał. <clears throat> Więc wziąłem. Kolejny luzak Audi 90 Quattro. Tutaj mamy taką topową specyfikację wyścigową. Bardzo szeroką. Idę uspokoić pieska, wypuszczę go może na dwór. Coś tam widziała na dworze przez okno. Kolejny model to Volkswagen Jetta, również z serii Szybkich i Wściekłych, który był dostępny w Lidlu jakiś czas temu. Fajny model. Jest to jeden z ładniejszych, jeżeli chodzi o Szybkich i Wściekłych. Oczywiście są tam jeszcze Supry i są tam Nissany, Skyline'y, ale Jetta bardzo mi się podoba jako model, w ogóle jako samochód. Bardzo fajny klasyk na ten moment. Honda Civic to jest pewnie jakaś custom. Tam miały różne oznaczenia. I myślę, że sobie ją na customa zrobimy. Bardzo by mi tu się w niej podobały jakieś felgi. Takie typu JDM. No i Ford Sierra Cosworth. Tu mamy jakąś taką specyfikację też wyścigową. Nie wiem, czy rajdową. O, może.
Może i rajdową, chociaż brak tych lamp to tak może jakiś rallycross czy co. I ją kupiłem kiedyś na Vinted, była opakowana, Niko się rozpakował, no ale jest to też powiedzmy bardzo związany model z rajdami, więc musiał zasilić tutaj moją oto kolekcję. Więc z luzaków, moi drodzy, to jest mniej więcej tak, czyli nie ma tego za dużo. A teraz się przenosimy może nie tyle co w miejscu, ale w czasie. Ustawię sobie tutaj modele, które idą do otwarcia, no i otwieramy. No i lecimy. Nie będę długo gadał, ale sobie szybciutko sprawdźmy. Pierwsze matchboxy. Oczywiście tutaj zapomniałem chyba powiedzieć. Matchboxy Porsche Cayenne Turbo. Pięknie naprawdę zrobione są te modele. Lampy, przód, tył. Bardzo ładne, fajne przetłoczenia. Naprawdę fajnie. Drugim modelem mamy Porsche 911. Targa. Proszę bardzo. Bardzo ładny tył. Jak go widziałem już w opakowaniu, to przykuwał moją uwagę. I przód. Porsche 918 Spyder. Również bardzo ładnie wykonany model. Wszystkie modele były zakupione w Tedim po 5,60 w promocji, więc naprawdę cena znakomita. McLaren 720S Spider z 2019 roku. Mamy numer 3, 4, przepraszam, 3 to były Porszawki, teraz mamy McLarena. Bardzo ładny lakier. Proszę bardzo, przód i tył. Oraz mamy jeszcze Mercedesa AMG SL 63. Ładny tył, ładny lakier, też taki perłowy, brokatowy można powiedzieć. Przodzik. I to by było wszystko, jeżeli chodzi o Matchboxa.
Nie wiem, czy włączyłem nagrywanie, ale chyba nie, więc już ją naciąłem delikatnie, ale zaczniemy sobie właśnie od Supry. Teraz przechodzimy do Majorette. Był jeszcze Nissan R34, który ostatnio złapałem, ale on jest chase'em, więc na razie jeszcze go zostawię w pudełku. Zestawik złapany w Biedronce, te dwa ostatnio w Auchan. Przechodzimy do wyciągnięcia jakże tej ładnej Supry. O. Proszę, spójrzmy. Bardzo fajna felga, powiem szczerze. Mamy zamykaną klapę. Śliczny tył. Piękny kolor, zielony. I naprawdę fajnie wygląda przód. Co ciekawe, klateczka też fajnie. No tutaj tak, tylko klapa się faktycznie otwiera. I został nam jeszcze zestaw Taycan Turbo S plus oczywiście naczepa i Porsche 934 jako tutaj wyścigówka. Ach, spróbuję może to pierwsze urwać. O, tu poszło akurat bardzo fajnie. Dobra, zacznijmy sobie może od samej wyścigówki. Bardzo fajna. Naprawdę ładna. Drzwi otwierane. Tutaj mamy pełną kalkomanię, ładne malowanie. Odstawmy sobie. Mamy oczywiście, no jest tu jakaś dosyć mocno plastikowa naczepa, ale ma metalowe podwozie. No i mamy tutaj Taycana. A, ok, czyli zaczep mamy gumowy, więc fajnie możemy sobie go po prostu tutaj odpiąć. No fajnie. 35 zł taki zestawik, powiem Wam szczerze, że opłacało się. Uważam, że się opłacało. Sprawnie przechodzimy do Hot Wheelsów. Teraz tutaj mamy zestawik Volvo 240 Drift Camper, który był bardzo mocno poszukiwany przez wiele osób. Ja akurat go dostałem od brata, bo trafiłem na niego chyba niedawno dopiero w Auchan.
Już sobie to wyciągniemy i zerknijmy, jak to wygląda. No Volvo, powiem Wam, wygląda trochę kosmicznie, ale jest ciekawe, no. No i kamper. Nie wiem, czy uzyskałby on homologację drogową w takiej wersji, no ale ktoś takie stworzył. Wygląda to, powiem Wam, ciekawie, ale zostawmy już kampera. Przejdźmy do spraw poważniejszych. Porsche z serii Gran Turismo żółte. Oczywiście GT3 RS. O, jest tam klateczka. Lecimy dalej. Również żółty, tylko że tym razem Nissan Skyline R33 z serii Szybkich i Wściekłych. Troszkę krzywa lampa. Teraz przejdziemy do kolejnego Porsche. Również GT3 RS, ale niebieskie. No tutaj mamy akurat troszeczkę gorsze wykonanie, uważam, niż to, jeżeli chodzi o wygląd. I przechodzimy do serii Speed Graphic. Tutaj mamy bardzo ładną Hondę w malowaniu Falkena z bardzo ładną kalkomanią, no może z felgą do wymiany, ale powiedzmy, że wszystkie te modele, które tutaj są na tej tablicy albo <clears throat> będą miały możliwość wymiany czegokolwiek. A tutaj jeszcze mamy Range Rover w malowaniu Castrola. Też bardzo ładnie się on prezentuje. Weźmy teraz tylko tutaj i wrzucimy.
Do tablicy. Niebieski mamy tutaj, niebieski będzie tutaj i Castrol wydaje mi się, że bardziej biały będzie tutaj. I od razu, mając już telefon w ręku, dałem tutaj niektóre z dołu, co by ładnie były w kadrze. No i powolutku zapełniamy tą naszą gablotkę. A już wkrótce otworzymy same Hot Wheelsy. Chciałem ten film podzielić, ponieważ no jest tego sporo, ale otwarcie Hot Wheelsów jest ich na tyle sporo, że chyba po prostu będę otwierał, nie będę skupiał się na tym dokładnie, jak wyglądają, tylko ładne otwarcie, prezentacja i ustawienie, a potem przejdziemy do customów. Dlatego bardzo dziękuję znowu za oglądanie, dzięki za subskrypcję, dzięki za polubienia. Ja tutaj znowu mam dzisiaj towarzystwo, więc nagrywanie w takim, że tak powiem, pod taką presją widzów na żywo jest trudne. Dlatego dzięki jeszcze raz, udanych dla Was polowań. No i co? Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!